Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem włoskie piwo <clears throat> i irlandzki stout. L Z O L Z O um, Beer, tak się nazywa browar. Pogue Mahone Dry Stout, cztery przecinek osiem procent alkoholu. Cóż to znaczy Pogue Mahone? <clears throat> No to jest taka zanglicyzowana e, wersja irlandzkiego powiedzenia, które e, nie, nie umiem tego wypowiedzieć, ale znaczy to mniej więcej pocałuj mnie w dupę. No <clears throat> i chyba to jest taki, wiecie, e, przesłanie, <laughs> że to ma być po prostu irlandzkie. Takie bardzo irlandzkie. E, cały opis tutaj jest po e, włosku. Z tego, co udało mi się odcyfrować, to odcyfrować, no, domyślić się, że w składzie jest woda, słód jęczmienny, chmiele i drożdże. No, tyle się dowiedziałem. E, I wydaje mi się, że chodzi o to, że w smaku jest czekolada i kawa. Cioccolato e caffè. Tyle się domyśliłem. Eee, <clears throat> so, no, no widzicie, co to jest, nie? Eee, piwo jest ciemnobrązowe, tu lekki przebłysk jaśniejszego brązu eee, przy nóżce. E, piana niewielka od razu. E, pozostawia tylko taką obrączkę na szkle, nie jest tego dużo. <clears throat> Aromat jest przyjemny. E, taka mieszanka paloności, e, ciemnej czekolady, trochę kawy. <clears throat> I ma też taką jakby lekko kwaskową nutę. Mi się to w pierwszej chwili skojarzyło z takim jakby lakierem, coś w tym stylu, ale, ale to jest zdecydowanie przyjemne. E, <clears throat> e, no jak mieliście to piwo, to oczywiście napiszcie, z czym wam się to skojarzyło. E, ale to jest taka przelotna, przelotna, że tak powiem, nuta. E, całość jest przyjemna, nawet bym powiedział, że czuć jakby trochę e, popiołu. No, całkiem przyjemnie. <clears throat> Dobra. E, wasze zdrowie. Niskie nasycenie, e, średnie ciało, chociaż bardzo wytrawne. Jest dużo paloności, kawy, ciemnej czekolady, lekka kwaskowość. I to przechodzi dosyć szybko w goryczkę, która też jest palona, kawowa, czekoladowa, może nawet takie, wiecie, proszkowane kakao z nutą takich ziołowych akcentów też jest trochę. Natomiast jeśli chodzi o ciało, w pierwszej chwili ono jest bardzo przyjemne, takie, wiecie, no dość średnie, ale jak na dry stouta w porządku. Zresztą cztery przecinek osiem procent alkoholu też jest w porządku. Przeważnie te dry stouty mają e, trochę powyżej cztery, cztery jeden, cztery dwa, e, czasami mniej. <clears throat> I cztery osiem to jest nawet w porządku. E, natomiast to ciało dalej, że tak powiem, eroduje nieco e, i daje takie nuty bardziej wodniste. Tak. Pozostawia tylko paloność, e, nieco kwaskowych nut e, i wręcz popiół. E, całkiem przyjemne w odbiorze. E, zdecydowane smaki. No, w porządku. Jak na dry stout, ale w porządku. Um, hmm. E, <clears throat> no chyba nie ma tutaj żadnych takich, wiecie, konotacji z całowaniem w dupę kogoś, ale jeśli chodzi o irlandzkość tego piwa, jest, jest w porządku. <laughs> E, warto spróbować, mi się wydaje. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie. Cheers.